Zauważyłaś, że od czasu, kiedy nosisz tą bransoletkę, powodzi ci się w miłości?
Jest na razie wszystko okej, więc mamy ją od kilku dni dopiero, ale, ale jak na razie wszystko jest w porządku.
Właśnie, widziałem, że przyszłaś z partnerem, prawda?
Tak, Z moim chłopakiem. Zgadza się.
Gdybyś mogła nam parę słów o nim opowiedzieć, jaki jest, gdybyś w paru słowach potrafiła oczywiście powiedzieć o nim.
Jest bardzo opiekuńczy i, i dla mnie po prostu taki, odpowiednia dla mnie taka osoba. No nie wiem, co mogę w sumie powiedzieć, ale dogadujemy się. Tyle w sumie.
Przeważnie masz się w głowie jakiś taki ideał partnera. Jaki miałaś ideał, a na ile ten nowy partner, z którym obecnie jesteś, wpisuje się w to, co sobie wyobrażałaś wcześniej?
Szczerze mówiąc, nie miałam ideału i jakby też nigdy nie szukałam chłopaka. Po prostu samo to przyszło i myślę, że tak jest najlepiej, kiedy nie szukamy i nie oczekujemy czegoś konkretnego, tylko po prostu wtedy spotka nas coś dobrego.
To w takim razie jak się poznaliście?
Poznaliśmy się przez wspólnych znajomych, tak naprawdę, ale więcej czasu spędziliśmy razem na wspólnych wakacjach właśnie z naszymi znajomymi, no i tak to się zaczęło.
Chyba ten pierwszy okres jest najtrudniejszy. Jak go przebrnąć twoim zdaniem?
Nie wiem, dla mnie nie jest najtrudniejsze. Jakby dla mnie serio wszystko jest w porządku, nie mam na co narzekać, także jak się znajdzie odpowiednią osobę, to nie jest trudno.